Do biegu gotowy start.
Szybciej, no chłopie, to tak wolno. To szybciej, Jadaś, szybciej!
No ładnie, 7,87. Proszę tam iść wpisać, proszę tam iść wpisać. Możesz sobie na karteczce też napisać. 7,87. O, czekaj. Do biegu gotowy start. 7,62.
Wszystko, wszystko.
Do biegu gotowy start.
Marcelina Korczak, uczennica klasy szóstej, również na keyboardzie zagra utwór Nikt na świecie nie wie i Everybody.
No i gdzie ty stajesz? Za metą się staje. Już do biegu gotowy start.
Nie skracaj! Patrz jak skraca.
Co mówiłem, biegnąć trzeba za metą, a nie klapnąć o metę. No jak to tak? Do biegu gotowy start. 7:38. Do biegu gotowy start. 7:82.
7,82.
Który numerek? Numer 2 poprawia. Do biegu gotowy start. 7:82. Tak samo czy gorzej? Który numerek poprawia?
5.
Numer 5 poprawia. Do biegu gotowy start.
Lecę później. Uważaj!
7:06. Najlepszy czas. Który numer? Czwórka poprawia. Do biegu gotowy start. Proszę zejść z trasy. Szybciutko proszę zejść z trasy. 8:13.
Ja myślałem, że
Który numerek? Szóstka? Szóstka poprawia. Do biegu gotowy start.
No, 10.03. Numer który? Poprawia numer 5. Do biegu gotowy start. 7:41.
7:41.
No. Który numer? Poprawia numerek 2. Do biegu gotowy start.
Piąteczka to!
8:44.
Chcę teraz czwórka.
Czwórka, tak? Poprawia czwórka. Do biegu gotowy start.
Proszę Państwa, zmiana instrumentu. Tym razem gitara akustyczna i uczennica klasy pierwszej gimnazjum Paula Duda, która zagra dwa utwory.
7:97. Który? Jedynka? Poprawia jedynka. Do biegu gotowy start.
Ale jak ja tak...
7:53. Który numerek?
1.
7. Numerek 7. Najpierw zdjęcie zrobimy. Proszę bardziej w tą stronę przesunąć. Numerek 7, dobrze. I teraz jedno kółeczko, numerek 7. Do biegu gotowy start. 8:78.
Czwórka się poprawia.
Następni niech biegają, bo was pięciu biega i <laughs> blokujecie tor.
To ja chcę.
Do biegu gotowy start.
8,94. No teraz tata, a mama tu i kibicuje mu, no. Mama kibicuje. Niech leży. Uwaga, tata. Z tym rowerem tam odejdź. Tata startuje do biegu, gotowy start. 7,34. Brawo dla taty. No.
Ja poprawiam.
Który numer?
2.
Numer, tamten czerwony był pierwszy. Który numer?
Ja też czwórka.
Poprawia czwórka. Do biegu, gotowy start.
Czwórka poprawia. Ja też chcę jeszcze.
7,94. Poprawia kto? Który numer? Poprawia numer 2. Do biegu, gotowy, do biegu, gotowy start.
9.
7,34. I znowu stanąłeś na linii mety i zatrzymałeś się zamiast biegnąć dalej. No, kto biegnie?
Ja jeszcze cię nie pobiłem, jeszcze ci trochę brakuje.
Numer?
Biegnę.
Poprawia numer 1. Do biegu, gotowy start.
Ja to chłopie patrz, ja to tak biegnę, patrz. Ja to najszybciej jak Kuba.
7,31.
Jeszcze nie. Jeszcze pierwszy.
No, numerek który? 7, tak? Numer 7 poprawia. Do biegu, gotowy start.
Dawaj, dawaj, dawaj!
8,40.
Trójka.
Zaraz trójka, bo tu
Trójka.
ci, co nie biegali jeszcze. Kto nie biegał? Ręka do góry.
No, jak uciekają.
No, chłopaki, no co z was? No jak będziecie z lepkim na wagary uciekać?
Chodzi o czas,
To was zaraz złapią.
Ale on pierwszy raz poprawia się.
Który numer?
Trójka.
Trójka poprawia. Poprawia numer 3. Do biegu, gotowy start. 8,56. 8,56. Teraz kto chce poprawiać, to musi przyprowadzić kogoś, kto nie biegał.
No dokładnie, bo ja już nie mam kartki.
No.
Kuba musi przyprowadzić dwóch.
Proszę pana, a niech pan powie, że Kuba Borówka musi przyprowadzić dwóch.
Proszę. Tak.
O, już będę, zaraz będę miał jednego.
Kuba, musisz dwóch.
No, przyprowadzić trzeba kogoś. Rodziców, mamę, tatę, wujka, ciocię, niech biegają.
Nie ma nikogo.
Kuba, jeszcze jeden.
Kuba, jeszcze jednego. Już jeden.
No, zapisać się, zapisać go.
Igor, chodź tu.
Ja chcę usiąść.
Kto biegał, proszę sobie krówkę wziąć. Kto biegał, krówkę. Kto nie biegał, tylko raz.
No ja 4 razy biegałem, to 4.
No idźcie no tam, nagońcie, nagońcie, bo co jest, co to jest?
My wszystkich udział.
No, tu idą rodzice.
7 i 6.
Zapraszam Państwa do biegów.
To jest mój patrz. Patrz, patrz, patrz. 7 i 6, patrz. No najlepsze. Ja się przewróciłem sobie.
Zapraszamy udział w festynie.
Poprawiasz? Który numer poprawia? Numer 4 poprawia. Do biegu gotowy start.
Boruba biegnie.
No, 8,53.
Ja teraz miałam być. Tak, dobra, teraz ten.
Kto biegnie? Który numer? No to zdjęcie robimy. 9. numer, robimy zdjęcie. No. Bliżej tutaj, bliżej, tak.
A na to już Kuba, tam są kosze.
Do biegu gotowy start. 8,15, aż dziw. 8,15. Numer 2 poprawia. Do biegu gotowy start.
A ja muszę mieć na
No i znowuż skaczesz na linię. 7,75. Który numer poprawia?
Daj mi buty.
Który numer?
Trójka.
Poprawia trójka. Do biegu gotowy start.
Dajesz, Wiktor! Takie.
8,41. Numer 41 numer 2 poprawia. Do biegu gotowy start.
Za mocno zakręty.
8,15. Numer? Poprawia numer 1. Do biegu gotowy start.
Jedna, która nie istnieje bez nas. Za każdym razem
7,31. Numer? Poprawia numer 5. Do biegu gotowy start.
Każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż
7,56.
Poza nami jest ta miłość
Numer? Który? Numer 1 poprawia. Do biegu gotowy start.
Nie możemy przetrwać, choć przed nami jeszcze długa droga, pomoże nam ją pokonać.
7,47. Numer? Poprawia numer 2. Do biegu gotowy start. Do biegu gotowy start.
Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja
8,00. Numer? Numer 4 poprawia. Do biegu gotowy start.
Które popełniasz. Chciałabym być obojętna.
7,91.
No,
Numer który? Numer 9 poprawia. 7,91. Do biegu gotowy start.
Zawsze będziesz moim księciem prowadzącym mnie za rękę. Będziesz zawsze chronił moje serce, aby
7,19.
Może poczujemy wtedy szczęście, kiedy
Numer 1 poprawia. Do biegu gotowy start.
Razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po
7,44. Numer? Numer 2 poprawia. Do biegu gotowy start.
Każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Chciałabym być obojętna.
7,42.
Masz kasę?
No to jak wy tak chcecie biegać, to zrobimy po 5 okrążeń.
Na błędy, które popełniasz.
Ja pierwszy.
Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po Więcej, za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem, za każdym razem, za każdym razem, za każdym razem.
No albo słuchajcie, jak macie pięciu was jest, to robimy sztafetę.
Czy dla dwóch różnych planet, co kręcą się wciąż, jest przewidziane spotkanie, czy sięgnąć swych rąk? Chcę wierzyć w to. Łączy nas wiele spraw, jeszcze więcej dzieli być blisko siebie i wciąż nie tak, jakbyśmy chcieli dziś. Kręcimy się jak w karuzeli. O, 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 o. A miało być jak dawniej i znowu zły los
Przy podawaniu to jest trochę kłopotu.
zakręcił nami bezwładnie. Już dosyć, już stop.
Żeby ten, co podaje,
Niech wszechświat zatrzyma się na parę maleńkich chwil. Poznamy się jeszcze raz, bogaci o to, co dziś już wiemy. Łączy nas wiele spraw, jeszcze więcej dzieli być blisko siebie i wciąż nie tak, jakbyśmy chcieli dziś.
Uwaga! Sztafeta! Do biegu, gotowy, start!
Kręcimy się jak w karuzeli. O, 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 o. Łączy nas wiele spraw, jeszcze więcej dzieli być blisko siebie i wciąż nie tak, jakbyśmy chcieli dziś. Kręcimy się jak w karuzeli. O, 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 o.
No. 36,63. No, drugą grupę róbcie sztafetę.
Jeszcze raz.
No, chcecie jeszcze raz, to biegnąć jeszcze raz.
Jeszcze raz. Ja pierwszy, ja.
No rowerzysta, zjedź tu z trasy. No, ale pięciu ustawcie się. Wszyscy pięciu jesteście? Jest was pięciu? To gdzie on tam z tyłu stoi? Do biegu, gotowy, start. 36,06. Taki sam?